Dobry wieczór. Kłaniam się Państwu. Witam w tym pięknym teatrze. Nazywam się Wacław Krupiński i mam przyjemność po raz kolejny spotkać się z Państwem podczas krakowskich miniatur teatralnych. To już siódma edycja tego letniego przeglądu spektakli ze scen warszawskich. Ze mną współgospodarzami tego wieczoru będą pani Magdalena Drohomirecka i pan Maciej Słota.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu. Ogromnie nam miło, to wielki zaszczyt, że jest z nami gospodarz naszego stołeczno-królewskiego miasta, pan prezydent Jacek Majchrowski, któremu oddajemy mikrofon.
Wielce Szanowni Państwo, inaugurujemy dzisiaj festiwal miniatur teatralnych. Ale to niby tak brzmi skromnie, miniatury teatralne. Ale tutaj nie o wielkość chodzi, chodzi o pewien kunszt, o pewną precyzję, nawet bym powiedział pewne wyrafinowanie tych spektakli. Dlatego też trzeba powiedzieć, że każdy spektakl, który Państwo obejrzycie podczas tego festiwalu, będzie taką perełką przez znakomitych reżyserów reżyserowaną i przez znakomitych aktorów graną. Życząc Państwu dobrej zabawy, chciałem podziękować bardzo serdecznie tym, którzy tworzyli, stworzyli ten festiwal, pani Monice Lato, panu Łukaszowi Lechowi, przede wszystkim Śródmiejskiemu Ośrodkowi Kultury. Kazali mi powiedzieć, że uważam festiwal za otwarty.
Kiedy otworzyłem drzwi i zobaczyłem, to to był pan.
Tak, to byłem ja.
Stał pan pod drzwiami, dzwonił pan, żeby panu otworzono.
Nie przeczę.
No, no, czyli miałem rację. Zawsze, kiedy słychać dzwonek u drzwi, to znaczy, że ktoś za tymi drzwiami stoi. Chyba że twierdzisz, że pan kapitan to nie jest ktoś.
Nie, no oczywiście, że tak nie twierdzę. Powtarzam ci tylko, że mówię o trzech pierwszych dzwonkach. Do trzech razy sztuka. Czwarty się nie liczy.
A kiedy dzwoniono po raz pierwszy? Czy to był pan?
Nie, to nie byłem.
No widzicie, dzwonek dzwonił, nie było nikogo.
A y, jak długo pan stał pod drzwiami?
Trzy kwadranse. Nikogo, jestem tego pewien.
A czy słyszał pan, jak dzwoniono po raz drugi?
Tak!
Ale to również nie byłem ja i wtedy też nie było nikogo.
No widzicie, miałam rację.
Zaraz, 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 nie tak szybko. A co pan robił pod drzwiami?
Nic. Stałem sobie. Myślałem o różnych rzeczach.
No, ale za trzecim razem też nie pan dzwonił?
Za trzecim razem ja.
Ale kiedy żona otworzyła, to pod drzwiami nie było nikogo.
Bo się schowałem! Dla kawału!
Bardzo proszę o zabranie głosu pana prezydenta Jacka Majchrowskiego.
Proszę Państwa, Kraków zawsze cenił sobie wybitnych artystów. Troszeczkę z zazdrością przyglądał się temu, jak odchodzili z Krakowa, jak byli gdzieś indziej. Bardzo się cieszę, że dzisiaj znowu Pana mamy, jako że wiemy wszyscy, że związał Pan swoje życie, co prawda z innym miastem, ale krakowskie epizody były zawsze długimi epizodami znaczącymi w Pana życiu. Chciałem wręczyć Panu takie coś, co jest symbolem Krakowa. Opiekunka.
Panie prezydencie, szanowni państwo, na pierwszym roku szkoły teatralnej Bronisław Dąbrowski zaprosił nas, pierwszoroczniaków, właśnie tutaj, aby statystować w nocy listopadowej Stanisława Wyspiańskiego. Ustawił nas tutaj szeregiem, kazał zapalić widownię i wygłosił do nas przemówienie, które zapamiętałem na całe życie. Nie to, co mówił, ale to, co znaczyło. Odpowiedzialność wobec widowni, odpowiedzialność wobec teatru, no i wobec losu, który się wybiera.
Ponieważ jubilat jest z Warszawy, jubilat jest wybitnym artystą scen i filmu, tym krawcem nie mógł być nikt inny jak wybitny krawiec z samego Paryża. Jeśli natomiast w urodzie owego krawca dostrzegą Państwo pewne podobieństwo do pewnej wybitnej krakowskiej aktorki, również związanej z tą sceną, to podpowiadam, że to podobieństwo nie jest przypadkowe.
Panie prezesie, zapraszamy na środek. Proszę odłożyć kwiaty, bo teraz nastąpi moment, w którym będą przeszkadzać. Model jest przygotowany.
Model jest przygotowany. Zapraszamy naszego paryskiego krawca.
Na środek zapraszamy krawca.
Zaczniemy od szyjki. Przecież do garnituru.
Dojdzie do brzucha!
Albo niżej. Musi być koszulka do garnituru. Który numer? Tak, ciasno. Wychodzi mi, proszę ciebie, o ile dobrze widzę, a ile... Wychodzi mi czterdzieści trzy. Nie za dużo?
Proszę Państwa, po prostu odkąd pojawiły się różne knajpki, no zacząłem grzeszyć. To do tajskiej, to do chińskiej, meksykańskiej. No i teraz się boję.
No to ciągnij. Ale do brzucha dojdziemy. No a teraz tort. Takiego amanta, proszę Państwa, nie skorzystać z okazji. No. Proszę teraz wchodzę. Niestety muszę uklęknąć. Ale potem pomożesz mi wstać. Matko święta, jeszcze przed żadnym chłopem nie klęczałam.
Chciałem w imieniu krakowskiej firmy New Man Style przekazać na ręce jubilata bon na szycie miarowe garnituru, łącznie z pięcioma koszulami. Myślę, że będzie to służyło. Wszystko zrobimy, żeby było grubo z kurwą.
Były prezenty, był lajkonik krakowski od pana prezydenta. To czego nam brakuje? Tortu! Czy jest tort?
Czy my mamy tort?
Jest tort?
Jest tort!
O, jest tort!
Zapraszamy, panie prezesie, do pierwszego cięcia. E, drodzy Państwo, to jest tort niejako matka, a właściwie, jak Państwo później zobaczycie, niejako ojciec, ponieważ będziecie go mogli skosztować. Będzie on pokrojony odpowiednio i będzie podawany na foyer i w korytarzu, na foyer.
No.
Jednak idzie nadwaga. Brawo! Brawo!
Mamy tort. Czego nie mamy? Nie, wisienki na torcie nie mamy. Czy jest wisienka?
Mamy wisienkę.
Lecz co jest grane, czy dramat, czy skecz, czy tragedia, czy farsa, któż zbada? Wiem jak mało kto, że odróżnia je to, w której chwili kurtyna, kurtyna opada, kurtyna opada. Teatr uczy nas żyć, życie nas uczy udawać. Teatr, wielka to sprawa, patrz, szukaj najlepiej.
A ja wróciłem na scenę.
I oto przed Państwem jubilat!
Chciałem ogromnie podziękować za, za te przedwcześnie obchodzone urodziny, ale jakże znacząco dla mnie, dla mojego życiorysu artystycznego. E, za niedługo wydawnictwo literackie opublikuje wywiad rzekę, więc od razu też robię reklamę. Ale przede wszystkim dziękuję za serce i za taką dziwną sumę i klamrę, która się tutaj na tej scenie dla mnie osobiście spełniła. Bardzo, bardzo dziękuję.